Hello. Hi. Welcome. I'm Jonathan Larson.
Najpierw trochę backstory. Tick Tick Boom to film, którego wypatrywałem dzień po dniu i tydzień po tygodniu. Ale to nie ze względu na historię, którą chciał przedstawić, bo nic kompletnie mi nie było wiadomo o Jonathanie Larsonie do tej pory, ale ze względu na odtwórcę tejże roli, czyli Andrew Garfielda, którego to polubiłem dzięki jego interpretacji Spidermana i od tamtego momentu staram się śledzić każdy jego udział w filmach. Także bez względu na jakość produkcji z zapałem czekałem na każdy film z Garfieldem w roli głównej. Były role gorsze, jak chociażby ostatni film pod tytułem Mainstream, którego to chyba mało osób w ogóle kojarzy, który to mocno mnie rozczarował, ponieważ liczyłem na jakiś popis umiejętności aktorskich w małej kameralnej produkcji, a dostałem film, w którym Andrew robi wszystko jakoby od niechcenia. Do tego pomysł zrobienia filmu o kimś na wzór gwiazdy YouTube był niezły, ale tutaj się skończyło na samym pomyśle, bo wyegzekwowanie go było mizerne i kompletnie nijakie. Także tym bardziej czekałem na Tick Tick Boom, który to zapowiadał się na swego rodzaju opus magnum Garfielda. Jego być albo nie być w walce o Oscara za najlepszą rolę. No i ten zapał ostudził fakt, iż dowiedziałem się, że film jest musicalem, z którymi to niestety, ale nie mam dobrych relacji. Dlatego też jest szansa, że nie jestem odpowiednią osobą, aby mówić o tej produkcji. Chodzi o to, że musicale zawsze wydawały mi się strasznie cringe'owe i nieoglądalne. Próbowałem różnych filmów i jedynym takim, który nie był taki zły, to właściwie nie film, a epizod w jednym ze specjalnych odcinków Flasha, gdzie to nawet przyjemnie spędziłem te czterdzieści pięć minut, bo i fabularnie miało jakieś tam logiczne wytłumaczenie to, co się tam dzieje, więc nie było to aż tak dla mnie żenujące w odbiorze. Spore szanse przypodobania się miał także La La Land z Emmą Stone i Goslingiem. No ale i tutaj nie wytrwałem dłużej niż kilkanaście minut. Także informacja, że to opus magnum Garfielda będzie musicalem, przeraziła mnie i z automatu zacząłem się zastanawiać, czy przetrwam seans, czy może skończy się tak jak zawsze do tej pory i odpadnę po kilkunastu minutach. Jak się można domyśleć po tytule, tak nie było. Z początku jest dosyć niestandardowo. Historia jest nam wręcz chaotycznie przedstawiana, ale jak się szybko okazuje, to o dziwo działa na korzyść, bo sami musimy się trochę bardziej zaangażować, żeby sobie to i owo ułożyć. A następnie oglądając wszystko powoli okazuje się poprawnym trafem. A naprawdę nie jest to żaden spoiler ze strony samego filmu czy coś, ale bardziej szybkie wrzucenie kilku elementów, które to dalej są rozwijane i które to już nadają jakiegoś świata, w którym przyjdzie nam spędzić kolejne półtorej godziny.
No i po chwili także zaczynają się te nieszczęsne sceny śpiewane, których to tak nie mogłem do tej pory przeboleć i przy których to całą nadzieję pokładałem z początku w roli Garfielda, licząc, że dzięki niemu przebrnę przez tę mękę. No i może z początku tak było, ale jak się później okazało, przedstawienie tych scen musicalowych nie było wcale żenujące ani nierealne. Bo każda taka scena miała realistyczne odzwierciedlenie w filmie, czy to przez fakt, że główny bohater sam pisze musicale i sobie śpiewa, czy to przez to, jak widzi pewne elementy świata, które to właśnie przedstawia tylko w swojej głowie poprzez śpiew i taniec. A to tylko niektóre, bo większość jest o wiele prościej rozwiązana. Otóż mamy koncert, w którym to Jonathan Larson przedstawia odbiorcom poprzez utwory historię swojego życia i podczas trwania filmu aż do momentu, w którym produkcja zatoczy koło i dojdziemy do momentu rozpoczęcia owego koncertu, a przedstawia dokładnie tę historię, którą jest nam dane obserwować. Dzięki temu mamy zachowany realizm i brak jakiegokolwiek cringe'u z mojej strony, muszę przyznać, że mnie mega to pozytywnie zaskoczyło i sprawiło, że byłem w stanie czerpać radość z każdego momentu wokalnego. Kolejno jako, że Larson opowiada historię swojego życia, komentuje ją poprzez utwory, to właśnie dzięki temu każdy z nich ma pewne znaczenie, wagę i swoją własną rolę w filmie i życiu artysty. Jest ważny dla nas jako odbiorców i dla odbiorców w filmie, tych, tych właśnie na tym koncercie wspomnianym wcześniej. Opowiadanie zamiast pokazywania to przeważnie zły nawyk w filmie, prowadzący do tego, że zamiast opowiadać obrazem, to równie dobrze film może się zmienić w podcast. No, ale jako że jest to musical, to działa idealnie, bo opowiadanie jest poprzez śpiew i choreografię, która swoją drogą jest super. Przeplatane jest to ze zwykłymi scenami, które to często mają narratora w postaci Garfielda, który to fajnie podbija emocje i wydźwięk danej sceny. Bo nie zapominajcie, że dla nas jest to narracja, ale jednocześnie jest to część wspomnianego wcześniej koncertu, czy też przedstawienia, do którego to dąży akcja filmu. Dostajemy kilka ważnych motywów, jak determinacja, odrzucenie, poświęcenie, walka, śmierć. I to na nich opiera się właśnie historia Johna. Szczególnie wyróżniłbym tutaj genialnie przedstawiony motyw artysty, który, jak się okaże, ostatecznie samotnie będzie musiał dążyć do realizacji swoich marzeń. Pokazane jest, jakich poświęceń dokonał on i jak ucierpieli ludzie dookoła. Film pokazuje, jak to ciężkim jest proces stworzenia czegoś wielkiego i ważnego. I za to należą mu się brawa, bo robi to po mistrzowsku.
Film jest swego rodzaju pokazem, ile kosztuje sukces, czym jest sukces, ale także dlaczego tak ważnym jest, aby do niego dążyć, jeśli tylko jest w nas jakiś tego zalążek. Larson pokazuje, że ten koncert to on, to jego całe życie i tu właśnie w tym momencie na scenie zostawia swojego całego siebie i to, co poświęcił do tej pory. Kolejnym fajnym motywem jest próba pokazania przez niego, czy też przez film, yy, na przykładzie przyjaciela Larsona, jak to pieniądze nie są wszystkim, bo mimo ich posiadania ma swoje problemy. Mimo ich posiadania nie widać, aby był naprawdę szczęśliwy. I film świetnie pokazuje, że praca, część materialna to nie wszystko. A artysta jak Larson będzie koniec końców na wygranej pozycji, gdy w końcu dokończy swoje dzieło życia i będzie naprawdę szczęśliwy. Naprawdę wiele jest tutaj takich głębszych elementów, które byłem w stanie przy pierwszym seansie już dostrzec. I świetnie, bo widać, że produkcja chce być czymś więcej, a takie podejście zawsze sobie bardzo cenię i wręcz uwielbiam analizować takie aspekty. Chociażby jeszcze nie wspomniałem nic o tym, jak film sprawnie przedstawia działanie umysłu takiego artysty, pogrążonego w pracy, jak potrafi on być wyniszczający dla niego samego, jak i otoczenia, ale zarazem nieprzewidywalny i genialny. Film pięknie przedstawia te właśnie elementy. Pokazuje, co czuł Larson, goniąc za marzeniami. Faktycznie idzie rozumieć tę jego obawę, że kończy mu się czas i cały czas musi być w pośpiechu, aby zdążyć dostarczyć dzieło swojego życia. Do pewnego momentu nie ukrywam, interesowała mnie tylko historia i gra aktorska, a elementy musicalu były dla mnie jak ogień, do którego nie chciałem się zbliżać. Ale gdy połączono to w tak realistyczny sposób i na dodatek sceny śpiewane okazały się tak przyjemne w odbiorze, był to moment, w którym stwierdziłem, że mógłbym obejrzeć dziewięćdziesiąt procent tańczącej i śpiewającej obsady tylko z lekkimi momentami przerwy. A to dzięki świetnym utworom, choreografii i postaciom pobocznym, które to może nie były jakieś mega rozbudowane, ale działały. Śpiewać potrafili. Niesamowicie. Większość scen musicalowych naprawdę naturalnie została wpleciona w życie codzienne i takie przyziemne, przez co naprawdę brak tego elementu cringe'u. A Garfield to samo. Oglądanie go na ekranie to czysta przyjemność i życzę mu jak najlepiej, bo nie sądzę, aby kiedyś był w stanie przebić tę rolę. Uważam to za jego szczyt umiejętności aktorskich, do którego będziemy się odnosić w przyszłości. Świetnie pokazuje tą naiwność, determinację, ale także momenty zwątpienia i rezygnacji.
Podsumowując, jest to piękna laurka dla sztuki, ogólnie i artystów. Nie jest przesadnie ckliwa i zaskakująco daje sporo do myślenia po seansie, tak jak to większość ambitniejszych dzieł powinna robić. Ja na pewno zapamiętam Tick Tick Boom jako film, który przeprosił mnie z gatunkiem, jakim jest musical.
Hello. Hi. Welcome. I'm Jonathan Larson.